Cześć, witam Was. Dzisiaj konkurs, jak pewnie wiecie, w sobotę o dwudziestej czterdzieści pięć w Mediolanie zostanie rozegrany finał Ligi Mistrzów. Ja oczywiście nie e, mogłem przejść obojętnie obok tego meczu i postanowiłem zrobić dla Was konkurs. W finale, moi drodzy, spotkają się Real Madryt kontra Atletico Madryt, a więc podobnie jak dwa lata temu dwa zespoły, dwie drużyny z Madrytu, także bardzo ciekawa e, rywalizacja się e, szykuje, także zaraz Wam powiem, e, co jest do wygrania i jakie są zasady tego konkursu, ale najpierw mam dla Was jedną informację. Jeżeli wejdziecie sobie na mój kanał, no to zobaczycie, że w zasadzie e, jest już na nim pięć tysięcy subskrypcji, za co Wam naprawdę bardzo dziękuję. A druga sprawa jest taka, że właściwie za dwa tygodnie już we Francji rozpoczynają się Mistrzostwa Europy, także z okazji pięciu tysięcy subskrypcji na moim kanale oraz z okazji e, Mistrzostw e, Euro w Francji postanowiłem zrobić dla Was taki duży konkurs, w którym do wygrania będzie kilka nagród, ale zasady tego konkursu, myślę, poznacie dopiero gdzieś tak za tydzień, także już Was na to zapraszam. No a póki co to mamy finał Ligi Mistrzów, a więc Real kontra, kontra Atletico. E, żeby wziąć udział, będziecie musieli zrobić trzy rzeczy. Po pierwsze, e, będziecie musieli dać mi suba, ponieważ jest to konkurs dla moich widzów. No wiadomo, że jeżeli ktoś już to zrobił, to e, nie musi tego robić. Po drugie, pod tym filmikiem musicie zostawić łapkę w górę. No i po trzecie, napisać w komentarzu, jaki typujecie wynik meczu Real Madryt kontra, kontra Atletico Madryt. E, no i tutaj zaznaczę, że ja pod uwagę będę brał e, w przypadku dogrywki tylko e, wynik do dziewięćdziesiątej minuty, a więc na przykład e, jak będzie dwa jeden dla Realu czy jeden zero dla Atletico. Na przy-, natomiast w przypadku dogrywki, e, to jeżeli ktoś napisze jakiś wynik, na przykład e, trzy jeden dla Realu, to musi napisać po dogrywce. Także moi drodzy, e, będę brał wynik e, do dziewięćdziesiątej minuty, bo e, mecz trwa do dziewięćdziesiątej minuty, natomiast dogrywka trzydzieści minut to jest tak zwany extra time, czyli już można powiedzieć taka no dogrywka po meczu, także tak to wygląda, moi drodzy. Real Madryt kontra Atletico, no myśl, myślę, że tutaj e, faworyta trudno wskazać, ale ja osobiście bym typował bardziej Atletico, bo zdecydowanie bardziej zasłużyło na, na ten tytuł. A teraz pokażę Wam, moi drodzy, co w ogóle jest do wygrania.
W tym konkursie. E, a więc tak, karty z Euro dwa tysiące szesnaście. Tu mam bazówki, mam ich jeszcze naprawdę sporo, także trochę ich będzie do wygrania dla zwycięzcy. E, druga rzecz to są też z Euro dwa tysiące szesnaście karty specjalne. Logo Polski jest, limitka Ronaldo, także myślę, że fajna nagroda. To oczywiście będzie dla zwycięzcy, ale dorzucę, dorzucę do tego wszystkiego jeszcze trochę naklejek z Euro dwa tysiące szesnaście, bo jak wiecie, otwieram teraz tą edycję i trochę już powtórek się mi trafiło, także to wszystko, moi drodzy, będzie, e, pojedzie do zwycięzcy. Także zapraszam Was do wzięcia udziału w tym konkursie. Real Madryt kontra Atletico Madryt, finał Ligi Mistrzów. E, żeby wziąć udział, przypomnę Wam, e, trzeba zrobić trzy rzeczy. E, po pierwsze suba, po drugie łapkę w górę, no i po trzecie w komentarzu napisać, jaki typujecie wynik meczu, e, finału Ligi Mistrzów Real kontra Atletico. Te nagrody są do wygrania dla zwycięzcy. E, myślę, e, to znaczy finał odbędzie się, tak jak Wam mówiłem, w sobotę o dwudziestej czterdzieści pięć, także do tej pory macie czas, żeby wziąć udział. Natomiast w niedzielę nagram wyniki, no i, no i wybierzemy sobie zwycięzcę tego konkursu. No a później będę Was już zapraszał na taki duży konkurs z okazji pięciu tysięcy subskrypcji oraz Euro dwa tysiące szesnaście. Także trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!